Zobacz, jaką dupę ostatnio znalazłem na Insta.
O, ma pieprzyk na szyi, obrzydliwe.
Dyskwalifikacja.
Kupić wam coś? Piwo na...
Nie, dzięki, siedzę z przyjaciółką, daj spokój. Wracając do tematu. Pokaż ten Instagram. Już ci pokazuję, patrz.
To po co przychodzisz do baru, jak nie szukasz bolca?
Widziałeś tę laskę? Dla mnie 7 na 10.
Dla mnie 6. Może 6,5, ale nie jestem w stanie dobrze ocenić. Nie widziałem jej stu. No, z kim idziesz na studniówkę?
A która suka jest mnie warta? <laughs> Nie, siostrą w końcu idę.
I jak tam twoje lekcje tańca?
Dobrze, już od 2 lat jestem w grupie z samymi dupami.
No i co? Poruchałeś coś?
Nie, ale umiem to.
Ty, a kogo ty byś wolał zerżnąć? Edytę Górniak czy Little Monster?
No, obie szkaradne, ale od biedy Little Monster. A ty byś wolał Arianę Grande czy Margot Robbie?
Wiesz co, blondynki mnie lubią, bo sam jestem blondynem.
No, jesteś rudy, nie? No ale blondyny z rudymi to jeszcze bardziej się rżną, na pewno.
Gdybym ja miał tyle kasy, to by mi dziewczyny cały dzień obciągały.
Cześć. Podwieźć cię?
Nie, dzięki.
A teraz cię przewieźć?
Nie, stulejarzu!
Ha! Wiedziałem, że się zgodzisz, polecisz na furę, ty blacharo! Jak to nie?
Kurde, ale piękny, gdzie ty go dorwałaś?
No Instagram.
Tę blondynę, jakbym dorwał, to bym rozerwał.
No, wjechałby jej w dupę bez wazeliny.
Ej, wiesz co, nie mam ładowarki.
Może ci spermiarze mają.
Masz może ładowarkę? Weź mi podaj chusteczkę czy coś.
Mnie te dziewczyny denerwują! Nienawidzę ich! Przynajmniej jak będę grał w gry, to zostanę sportowcem. Nie, kumplu?
Właśnie się wprowadziłem, pomyślałem, że może wpadniesz do mnie na kawę?
No może.
Ale z takimi genami też bym do niej zagadał.
No i pewnie to jeszcze jakiś banan.
Ja kurwa jestem rudy.
Pieprzone księżniczki coraz większe wymagania mają, nie wiadomo jakiego księcia z bajki chcą, a tutaj tacy fajni goście jak my się marnują.
No, no, kiedyś to było.
Dupą, suko, usiądź mi na mordzie, dupą, dupą, pokaż cycki. Tak, mamo?
Suki nie wiedzą, co tracą.
Nie, nie, nie do ciebie, mamo.
Czasami to ci powiem, jest mi tak smutno, żebym sobie poszedł na spacer z kimś albo do kina.
Może sobie ten dziewczynę znajdź.
Nie, nie mam czasu! Gram teraz w Bichera. Którą sukę dzisiaj zerżnę? Jis czy Jennifer?
Przepraszam, czy pomoże mi pan wnieść tę paczkę? To tutaj. To co, może teraz ci obciągnę?
No pewnie.
To tutaj. Dzięki wielkie za pomoc.
To co? Obciągniesz mi teraz?
Nie, spadaj, creepie. Co zrobiłeś?
Na pamięciowo wystarczy.
Hej, brat, nie widziałeś może mopa?
O Jezu, no nie wchodź, teraz gramy. Mówiłem, żebyś się nie pakowała tutaj, no.
Dobra.
Słuchaj, ja sobie skoczę do toalety. Jak będzie jechała trójką, to do niej zagadam. Prawie była moja! No jak z tą dupeczką?
No wiesz, niby jest ładna, mądra, wierna i zabawna, ale ja mam trochę wyższe wymagania.
Masz ty kurwa.
A masz na swoje! Kocham cię.
Ja mam taki tekst na podryw. Normalnie wolę trójkąty, ale jesteś taka hot, że chyba mi wystarczysz.
Ja im zawsze piszę. Jasne, pogadam z tobą o wszystkim, ale najpierw cię wrucham.
To co piszemy?
Może najpierw zjemy, później.
A wy najpierw to kliknijcie najlepiej w making ofa. <laughs> A to.
Kliknij w link, będzie super stulejarsko.
Będzie kurczę świetnie, no.
W waszym stylu.